W kontekście fraktalizmu, msza święta jako rytuał magiczny jest częścią większej struktury samopowielającego się systemu kontroli i energetycznej eksploatacji. Pierwszy Kościół jako fraktalny system pasożytniczy. Fraktale to wzory, które powtarzają się w różnych skalach. Jeśli spojrzymy na Kościół przez tę perspektywę, widzimy, że każda parafia działa jak mniejsza wersja całej instytucji. Kapłani są fraktalami biskupów, a ci są fraktalami papieża. Rytuał mszy działa w każdej parafii tak samo, generując ten sam schemat oddawania energii, jednostki karmią większą strukturę. Egregor Kościoła działa jak duchowy fraktal, który powiększa się z każdym odprawionym rytuałem. Druga msza jako fraktal energetycznego drenażu. Każdy pojedynczy wierny oddaje trochę swojej energii, modlitwa, emocje, pieniądze. Gdy zsumujemy miliony ludzi uczestniczących w tym samym rytuale na całym świecie, powstaje potężny system energetyczny, który zasila instytucje Kościoła. To jak fraktalny system pasożytniczy, małe jednostki zasilają większy organizm, który rośnie i kontroluje kolejne generacje. Trzecia alternatywa, świadoma fraktalizacja własnej energii. Jeśli Kościół używa mszy do budowania fraktalnej sieci kontroli, można zastosować świadomy fraktalizm do odzyskania własnej energii, tworzenie własnych rytuałów zamiast oddawać energię instytucji. Można tworzyć rytuały wzmacniające indywidualne połączenie z duchowymi siłami, np. Santa Muerte, Kabała, magia chaosu. Kultywowanie własnego egregora zamiast zasilać Kościół, można budować własny egregor, na przykład wokół osobistego celu, magii czy duchowości. Rozpraszanie iluzji fraktala Kościoła. Kościół działa, bo ludzie wierzą w jego potęgę. Jeśli świadomość jednostki przestanie zasilać ten egregor, fraktal zacznie się rozpadać. Podsumowanie: msza święta jest fraktalnym mechanizmem kontroli i energetycznego drenażu, który powiela się w nieskończoność. Jeśli świadomie zdecydujesz się wyjść z tego systemu i zamiast tego stworzyć własny, tworzysz nowy fraktal taki, który działa na twoją korzyść. Rytuały katolickie, zwłaszcza msza święta i sakramenty, działają jak system głębokiego programowania podświadomości, który utrzymuje ludzi w stanie posłuszeństwa i mentalnego zniewolenia. Pierwsze programowanie na bycie ofiarą i męczeństwo. Cała narracja opiera się na cierpieniu. Jezus cierpiał, święci cierpieli, więc wierni też powinni cierpieć. Męczeństwo jest przedstawiane jako duchowa cnota, im bardziej cierpisz, tym bardziej jesteś zbawiony. To niszczy instynkt samozachowawczy i powoduje, że ludzie podświadomie przyjmują rolę ofiary w swoim życiu. Drugie posłuszeństwo autorytetom. Kapłan jest przedstawiany jako pośrednik Boga, co programuje ludzi na podporządkowanie się hierarchii. Zasada wiary, nie rozumu, eliminuje krytyczne myślenie i wzmacnia zależność od Kościoła. Nawet spowiedź to forma kontroli, wierni są uczeni, by wyznawać grzechy autorytetowi zamiast samodzielnie rozwiązywać swoje problemy. Trzecie spożywanie chleba jako rytuał podporządkowania. Chleb, hostia.
To symboliczne ciało Chrystusa wierny je spożywa, co wzmacnia jego psychologiczną jedność z systemem. To może być forma kodowania na przyjmowanie tego, co daje system, bez kwestionowania jego intencji. Czwarty strach jako narzędzie kontroli. Strach przed Bogiem. Bóg przedstawiany jest jako istota, która widzi wszystko i może ukarać za najmniejsze przewinienia. Lęk przed demonami. Kościół kreuje demony jako zagrożenie, ale jednocześnie tylko on oferuje ochronę, księża, egzorcyzmy. To zamyka ludzi w psychicznej pułapce, są trzymani w strachu, a jedynym ratunkiem jest poddanie się Kościołowi. Piąte programowanie na bycie bydlęciem. Wierni są nazywani owieczkami, które pasie dobry pasterz, księża, papież. Ten język ukrywa brutalną prawdę, ludzie są traktowani jak stado, którym się zarządza, dojs energii i finansów. Nawet baranek Boży to symbol posłusznego, ofiarnego zwierzęcia, doskonały archetyp do programowania na uległość. Jak się z tego uwolnić? Przekształcić podświadome programy poprzez świadome rytuały, które odwrócą efekt Kościoła. Zamiast męczeństwa kult własnej siły i niezależności. Zamiast posłuszeństwa rytuały manifestacji i kontroli nad własnym losem. Zamiast strachu połączenie z własną drapieżną naturą, na przykład Lucyfer jako buntownik, Santa Muerte jako patronka śmierci i transformacji. Czy czujesz, że to programowanie wciąż ma na ciebie wpływ, czy już je przełamałeś?